Dzień dobry, aktywne życie po amputacji, kaplica czaszek. Właśnie tutaj dotarliśmy ekipą. Rozpoczyna się przygoda. Emocje niesamowite, ale czekają nas jeszcze większe. Wszystko przed nami, a za, za, za szybą właśnie rozpoczął swe działania śnieg, także jesteśmy w zimowym raju.
Zasypana droga. Podobno droga zasypana, no właśnie, to jest ciekawe.
<laughs> Tak witają nas góry stołowe. Jeszcze z dziesięć serpentyn i będziemy w Karłowie. Gór stołowych. Kasiu, Kasiu, skomentuj może sytuację.
Sytuacja jest znakomita, zakorkowaliśmy drogę, gdyż się ślizgamy. Pada śnieg, robi się ciemno.
No tak, pod, pod tym pięknym śniegiem znajduje się lód, po którym chwilowo nie przejedziemy, dopóki nie zostanie. Błędne skały. Tu schodzimy do podziemia i mamy już pełną ekipę. Tak w ogóle, cześć Krzysiek. Cześć. <laughs> Poznałem. Dzień dobry, dzień dobry.
Dobry. Tak, ja mam to samo podejście.
Takie rzeczy.
Takie kiełbasy.
Było, że ten to dosunę, no.
W Górach Stołowych.
To dosunę.
Pozdrawiamy z wieczorku zapoznawczego.
Się znamy.
Dzień dobry w nowym dniu.
Gdzieś, gdzieś po prostu przesadziłem.
Takie klimaty za oknem. Widzieliśmy je zresztą w nocy. Tam na tym szczycie połyskiwały światła kolejnego schroniska, w którym czeka nas przygoda. A tymczasem trzeba się budzić.
Jestem tylko nie ma problemu, przypnięcie do plecaka i są. Wyjdzie w praniu, będziemy wychodzili synowie.
Czy, czy ktoś potrzebuje rękawice grube?
Na razie nie.
O właśnie, super to wygląda.
Super, i można wjechać.
Proszę pana, pierwsze emocje.
To jest niesamowite doświadczenie. Jestem oczarowany, muszę kupić taki rower.
Ale nie chciał. Jutro biorę.
Proszę pana, jaki zakup planuje na, w najbliższym czasie fundacja?
E, no chyba, chyba jakiegoś fatbike'a. Super.
Silnika nie ma, no, no, no ten. Jak się układa, nie, no bo jest, jakaś klapka zostanie.
I
Proszę Państwa, jest
Proszę Państwa, oto miś.
oto zawodniczka na mecie. Proszę mi powiedzieć, jak się jeździło po górach stołowych.
Jeszcze nie jeździłam po górach stołowych, ale podczas rozgrzewki wysadziło mnie z roweru przed chwilą, bo podjechałam pod hopkę, której nie było widać, bo była zasypana śniegiem. A ja oczywiście jechałam z górki, więc byłam szybko.
Kto wygra wyścig? Rower i człowiek, czy samochód i człowiek?
Jest najwięcej czterdzieści sześć.
Jest git.
No, ale już pięćdziesiąt.
I tak oto ekipa Aktywne Życie po amputacji wyruszyła na pierwszy dzisiejszy spacer. Póki co w rejonie Błędnych Skał.
I, i idzie. I w, w Śnieżnej zrobiliśmy w tamtym roku na przykład, nie? Też tylko, że Śnieżny jest faktycznie
Jakie ludzie mają pojęcie o seksie? No to się rozpinam! Bardzo, bardzo to było męskie. Kasia! Ej, no nie poradzę, mówię co myślę.
Bardzo wszystkie te silniki stacjowali, bo je można było y, ostrym wał, ostry wałek założyć kolektor Luxmalowski, który dużo powietrza podaje, tam pompa jest też na, na Evo, Evo dziewięć wrzucona, żeby dużo brała.
Góry stołowe z kabrioleta.
Tak jest.
Kolejny element relacji.
Nie wiem, że nie zabiję.
Profesjonalny sprzęt. Ka- kasiowy.
Wypożyczony. Dzięki y, Gosiu,
Tak, Gosia, tak, tak.
której nie znam, ale która pożyczyła mi raki.
Której ja, ja też średnio znam, ale...
A później się rozpina w ten sposób tylko.
Aha, okej.
Jest ich? Jest ich. Powinno być.
Ja, <laughs> czuję się nieśmiertelna teraz.
Powiem ci, będziesz jak ten gołąb w tym.
Co, jeden? Tak, idzie?
Ten beton będziesz zrywała jak gołąb cegłę.
No.
Nie, no tak, jest dobrze, no zakładam drugi.
Trzymasz?
A, a my jesteśmy już takimi już trochę bardziej leniwymi.
A oto zdobywcy gór stołowych pierwszej części wspinaczki.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Dobry.
No, Dawid ostro daje.
Daje, daje.
A Gosia ma większy plecak niż ona sama.
Ale idzie.
Ale idzie. I to do przodu nawet.
No.
Następna Gosia. I Bartek zamyka stawkę. I kolejny przystanek.
Cześć.
Dzień dobry panu. Proszę powiedzieć w dwóch żołnierskich słowach, jak dotychczasowe emocje z trasy.
Widać, że tam drzew do góry za dużo nie ma.
Wszystko jest dobrze. Bardzo dobrze.
Mamy zawod...
Pogoda, pogoda jest idealna. Lekki wysiłek.
Zawodnik mega przygotowany, proszę sobie spojrzeć. Tutaj żartów nie ma. To osoby... Kolejny przystaneczek pośród przecudnie rozświetlonych skał. Podejdziemy. Jakich sk- Jesteśmy na przełęczy między Wielkim i Małym Szczelińcem. Piaskowiec jest tu silnie spękany. Te regularnie pe- pęknięcia noszą nazwę ciosu, stąd piaskowce tego poziomu określa się jako piaskowce ciosowe.
Ciosowe, od ciosu, a nie od ciosania. Dobrze. No, trochę to podobne do błędu. Co to znaczy? Ale jazda.
I oto, proszę Państwa, dotarliśmy pod schronisko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry panu. Panom, panom. Gratuluję pierwszego pułapu. Szczyt, Szczyt do, dopiero przed nami, jeszcze na najwyższy szczyt.
Jeszcze, jeszcze będziemy na wieżę.
Na tych sobie dasz radę.
Wow. No, Krzychu wymiata.
Jak jeszcze leciała do tyłu, to ja cię złapię, nie bój się.
Drodzy Państwo, wielkie, wielkie gratulacje dla wszystkich. Zdobyliśmy w tym momencie najwyższy szczyt Gór Stołowych. Pozdrawiamy tam w dolinach.
Pozdrawiamy Was z samej góry. Jak to oglądacie w ciepłym domku i Was tutaj nie było, to zapraszamy Was na grupę Aktywne Życie po Amputacji i macie być tutaj z nami na następny raz. Nie tylko zimą, ale też latem, rowery, wspinaczki górskie, grotołazy.
Ja, ja, ja.
Jak najbardziej, zapraszamy Was.
Dokładnie.
Nie siedźcie w domu, chodźcie z nami.
Po... Potwierdza to dwanaście osób na szczycie.
Tak jest.
Zaraz wam... Gotowi? No to duże uśmiechy.
Słońce razi.
Widzimy was. No to... Na ostatnie podrygi.
Dzień dobry.
Dzień dobry panu. Miło spotkać.
A taki mały spędzik towarzyski na zachodzie słońca.
Hello. Chyba grotołazów amatorów. Ja przed chwilą wychodziłam na czworakach z jaskini. Dobrze, Krzysiu, czołgaj się.
Najlepiej na szczupaka!
A można tak?
<laughs> Jak umiesz?
Nie umiem.
Proszę Państwa, i w ten oto sposób dotarliśmy na przeciwną stronę Gór Stołowych. Jeden gdzieś spadł w przepaść, ale cała reszta się zgadza.
Ogólnie jest niezła statystyka.
<laughs>
Jeden z dziesięciu. Jedna strata.
Ależ pięknie.
Naprawdę. Warto było.
Znowu na tych skałach.
Jesteśmy prawie w niebie.
Krąg wtajemniczony.
To są jakieś zaklęcia?
Tak.
Sim salabim bamba balabim.
I, ale teraz widzicie tego psa tutaj, to tak wiesz, tak uu, robi to i teraz taki dzik, to już myślała, że wielki jest.
Emocje rosną.
Refren jest prosty, śpiewajcie. Nie jestem ciebie
Kochaj się
I coraz opada. Ten klawisz drzwi celi otwiera. Chce powstać nie może, łzy z oczu się leją. Ach matko, ja syn twój umiera.
Nasze ostatnie chwile w Górach Stołowych. Takie widoczki nas czekały o poranku. Gdzieś tam nawet słoneczko się delikatnie przebija. Wszyscy zadowoleni. Wracamy tam w dolinę. Oby do kolejnej przygody. Cześć. Jak mamy trafić do Hollywood, to jednak trzeba się troszkę postarać.
Ja zastepuję.
O, a tak wygląda część ekipy przed nami. Popędziła po tych schodach.
Nikt ich nie zatrzyma.
Szybcy i wściekli. <laughs>
Co oni tacy wściekli? Bo się nie wyspali, bo było zimno.